Czołem.
Czołem, nazywamy się Ramona, jest to kanał Jednym Sercem.
I Janek.
A dzisiaj chcielibyśmy skomentować list papieża Franciszka, który ogranicza sprawowanie mszy świętej w rycie przedsoborowym.
Co o tym myślimy?
Tak, i jakie jest nasze zdanie na ten temat? Jesteście ciekawi, zostańcie z nami. I w liście, o którym mówimy, czytamy, że papież Franciszek wypowiada się w trosce o zgodę i jedność Kościoła i tym listem apostolskim chce jeszcze dalej kontynuować nieustanne dążenie do komunii kościelnej. Więc ten list jest, i rzeczywiście jak my czytamy ten list, to też mamy to doświadczenie, że jest to rzeczywiście zrobione, napisane tak, z troską, miłością o jedność Kościoła.
Z troską. Z troską, z miłością.
I teraz może krótki wstęp, o co w ogóle chodzi, dla tych, którzy może nie wiedzą. Otóż papież Franciszek ogranicza stosowanie rytu przedsoborowego. I to głównie, może w takim bardzo dużym skrócie, ogranicza do decyzji biskupa diecezjalnego i biskup ma ocenić, czy dane ośrodki, dane może środowiska, które, tak, którzy chcą e, e, sprawować msze święte w tym rycie, czy, i tutaj może zacytuję, nie wykluczają ważności i prawowitości reformy liturgicznej, nakazów Soboru Watykańskiego drugiego i magisterium papieży.
Dani kapłani.
I dlaczego takie coś jest napisane? Głównie dlatego, że papież, e, biskupi dokonali naszym zdaniem rzetelnej oceny. Na tyle, na ile e, e, potrafili i na ile e, mieli możliwość. I zauważyli, że pojawiają się w tych ruchach pewne, pewne problemy.
Pewne skrzywienia.
Tak, i tutaj jest często właśnie nieuznawanie soboru, nieuznawanie nawet papieży, wszystkich papieży, którzy byli po, po Soborze Watykańskim drugim. Więc pojawia się wiele nieprawidłowości. I ten list właśnie jest w trosce o to, aby tych nieprawidłowości nie było. To nie jest ten list napisany po to, żeby uniemożliwić wszystkim, którzy czują się dobrze w tej duchowości, uniemożliwić wszystkim uczestniczenie w takiej mszy. Właśnie tutaj daje możliwość papież uczestniczenia w takiej mszy, ale właśnie w środowiskach, które nie odrzucają nauczania Kościoła, które nie tkwią, nie tkwią w buncie ani w nienawiści, w ośrodkach, które, w środowiskach, które rzeczywiście chcą podążać w, i wzrastać w Kościele, ale po prostu taki sposób mszy świętej bardziej im odpowiada. Więc takie osoby mogą dalej po decyzji biskupa uczestniczyć w takich mszach. Natomiast te wszystkie środowiska, które są podejrzane, w skrócie, to właśnie zostaną bardziej badane, zostaną po prostu przez biskupów być może nawet zastopowane.
To można powiedzieć, że to jest tak, tak po prostu w duchu biblijnym. Wszystko badajcie. Żebyśmy faktycznie badali duchy, a tutaj, no, żeby to głównie robili biskupi. Biskupi, którzy są odpowiedzialni za to, co się dzieje na, na terenie ich diecezji, żeby to mogli badać, żeby mogli to rozeznawać, żeby mogli po prostu rozeznawać z Duchem Świętym i żeby to do nich należała decyzja.
Tak. I może wam się wydawać, że my, jako my, Ramona i Janek, jesteśmy dosyć surowi dla tradycjonalistów, ale nasze doświadczenie, jeśli chodzi o kontakty, e,
Z tak zwanymi tradycjonalistami.
tak, jest e, niestety dosyć negatywne. E, dużo komentarzy otrzymujemy od osób, które nazywają się tradycjonalistami, i, a nas nazywają modernistami, lub heretykami, lub protestantami, lub wiele, wiele innych.
No wiele różnych odmian jest.
Tak, wiele dużo, wiele dużo określeń pod naszym adresem piszą.
Można powiedzieć wiele różnych takich komplementów, bo bardzo możliwe, że po prostu inaczej nie potrafią nas opisać, więc starają się najlepiej jak mogą.
Tak.
Ale to oczywiście tak bardziej pół żartem, mniej serio.
Tak, i jeszcze chcieliśmy właśnie też zacytować tutaj Jana Pawła drugiego, bo e, tradycjonaliści tutaj dużo mówią o wierności tradycji, więc tutaj też chcielibyśmy przeczytać, co Jan Paweł drugi pisze o tym, czym jest ta wierność tradycji.
Teraz przeczytamy wam fragment listu apostolskiego Ecclesia Dei, który został napisany przez Jana Pawła drugiego i dotyczył no, tej samej sprawy, tylko troszkę w innym czasie, trochę wcześniej. Przede wszystkim jednak wewnętrznie sprzeczne jest takie rozumienie tradycji, które przeciwstawia ją powszechnemu magisterium Kościoła, przysługującemu biskupowi Rzymu i kolegium biskupów. Nie można pozostać wiernym tradycji, zrywając więź kościelną z tym, któremu w osobie apostoła Piotra sam Chrystus powierzył w swoim Kościele posługę jedności. Myślę, że to zdanie już nam konkretnie wskazuje, o co chodzi w posłuszeństwie. I nie, nie chodzi o to, żeby być ślepo posłusznym sobie. Chodzi o to, żeby być posłusznym Chrystusowi, który prowadzi Kościół, a zatem mieć tę ufność, że Bóg naprawdę jest w Kościele.
I niestety wielu tradycjonalistów z naszego doświadczenia, ci, z którymi mieliśmy styczność, odrzucają zarówno papieża Franciszka, jak i jego poprzedników, czyli często całe nauczanie posoborowe i to nie jest niestety e, dobra droga. I ten list naszym zdaniem z jednej strony daje miejsce na różnorodność w Kościele, na to, żeby przeżywać Eucharystię w taki sposób, w jaki dana osoba pragnie, a z drugiej strony jasno odcina bunt i nieposłuszeństwo i daje takie jasne i twarde przesłanie, że osoby powinny się określić, czy chcą trwać w Kościele dalej, czy chcą się do Kościoła odłączyć. Bo, bo wolą jednak odrzucić część nauczania Kościoła, czyli odrzucić de facto część tradycji.
Jan Paweł drugi bardzo ładnie akurat naszym zdaniem wytłumaczył właśnie, z czym jest związana tradycja. Bo bardzo często myślę, że mm, pojawia się problem komunikacji w rozumieniu tradycji. Otóż tradycja apostolska jest interpretowana przez Ducha Świętego. To nie ja mam być teraz interpretatorem tego, co Bóg powiedział do apostołów, czy przez apostołów, ale to właśnie Bóg ma być interpretatorem. Dlatego łatwiej jest służyć Bogu, patrząc na Niego, niż patrząc na siebie samego.
Więc my, to jest nasza opinia, jeśli chodzi o tę sprawę, widzimy w tym liście mądrość.
Miłość, łagodność.
Tak, widzimy, tak, widzimy, że Duch Święty prowadzi papieża, prowadzi Kościół.
Także widzimy działanie Ducha Świętego.
Widzimy to bardzo wyraźnie. Te, te, napisanie tego listu nie było łatwe, bo to, była, to było trudne na pewno dla papieża. To trudna decyzja, ale pokazuje jasno kierunek i tak naprawdę moim zdaniem przychodzi z pokojem. I, i tu jeszcze chciałam powiedzieć, że ten odcinek nie dedykujemy tradycjonalistom, że tutaj nie chcemy nikogo pouczać, jak, jak należy robić, jak nie. Też mamy doświadczenie z jakimiś może krótkimi rozmowami z tradycjonalistami, że tak naprawdę argumenty typu posłuszeństwo, wierność, magisterium Kościoła nie, nie bardzo do nich przemawiają, także miłość to zwykle raczej mieliśmy bardzo, bardzo negatywne doświadczenia z, z tym środowiskiem, ale chcieliśmy po prostu dla tych, którzy chcą tutaj <laughs> usłyszeć nasze, nasze zdanie, tym zdaniem się podzielić.
Miłość. Także mamy pokój co do tej decyzji, która zapadła, która już nas obowiązuje. Mamy pokój i wiemy, że to jest dobre na ten czas. Mamy takie przekonanie, że to jest dobre na ten czas. Też, też to, co, co nam się udało zaobserwować, też, też potwierdza to, co teraz papież w tym liście napisał.
Także zachęcamy Was przede wszystkim do tego, żebyście się zapoznali z listem apostolskim. Zanim będziecie słuchać różnych komentarzy, różnych, różnych wywodów, różnych, nie wiem, no właśnie interpretacji.
Interpretacji.
Lepiej się zapoznać ze źródłem i wtedy po prostu będziemy wiedzieli, o czym rozmawiamy.
Tak, i to wszystko z naszej strony. Dziękujemy serdecznie za uwagę i zapraszamy do podzielenia się w komentarzu też swoimi odczuciami, swoimi spostrzeżeniami. Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia.
Do zobaczenia. I taki mały dodatek. Tutaj chcielibyśmy powiedzieć takie może małe porównanie. Byśmy to mogli przyrównać do łodzi. Płyniesz łodzią i teraz masz wybór. Widząc dziurę, co z nią robisz? Czy dalej drążysz, żeby, żeby była większa i żeby więcej wody się nią do tej łodzi dostawało? Czy może, czy może podchodzisz do tej dziury i ją łatasz? A może zmieniasz łódkę, bo patrzysz, że inna ma nową farbę. Więc tutaj, no tym może takim nieudolnym porównaniem chcemy pokazać, że papież nas zaprasza do tego, żebyśmy się zdecydowali, czy jesteśmy w kościele, czy poza.
I walczyli z miłością i pokorą o jedność.
A zatem nie, nie używali argumentu ad personam, ale żebyśmy faktycznie używali tego argumentu, argumentu miłości nadprzyrodzonej. I ten list w naszym odczuciu jest właśnie przesycony miłością. Jest napisany bardzo delikatnie, aczkolwiek bardzo stanowczo. Bardzo konkretnie są postawione granice i bardzo konkretnie są po prostu zaznaczone te wytyczne, których teraz należy przestrzegać.